Dzień dobry w czwartym dniu. Spało się super. Śniadanko zjedliśmy, było rewelacyjne. Myślę, że jak dotąd najlepsze. I teraz jedziemy z rana, jeszcze zanim będziemy mieli check-out. Jedziemy z rana na, na plażę, a właściwie to na y, taki cypel, który Kasia wynalazła. Ma być ładny. Zobaczymy. No i miejscóweczka byłaby świetna, gdyby nie to, że trafiliśmy akurat na odpływ i zamiast ładnej, błękitnej wody było sine, śmierdzące mułem dno. <laughs> A i dzisiaj szybki temat. E, mamy być w porcie jutro na dziewiątą i będziemy mieli transport na Krabi albo Ao Nang, ale to tam jest w okolicy jedno i drugie, więc e, jeszcze sobie tutaj dzisiaj jeden dzień zostaniemy. Objedziemy sobie trochę wyspę i tyle. <laughs> O kurde, dobre to jest. Tego to się nie spodziewałem. <laughs> Będzie foteczka. Ja pierdykam. Wrośnięta supra. Dawaj. Wyskakuj. No takiego znaleziska to się nie spodziewałem. Serce boli. <laughs> Fajna. Dobra poszeszka.
Foteczki porobione. Będę miał fajną pamiątkę. Nie mam supry, to będę miał chociaż zdjęcie z nią. <laughs> Nie wiem, czy nawet na taką mnie stać. Bo chciałem powiedzieć, że to Supra, na którą cię stać, ale... <laughs> Będzie zaraz stacja benzynowa. Zobaczymy, jak wygląda. Haha. O, patrz. Widzisz, jaka stacja benzynowa? Dobra była. O, takie lubię. Taką mogę jeździć cały dzień. A, podjazd. No, trzymaj się. <laughs> Akurat odpływ jest. Tak to by tu woda była dotąd, do tego ciemnego. Ale ładnie.
Leży.
No? No też zahamowałem niepotrzebnie.
I popsułeś.
Nie. Piachu sobie tylko nasypałem do buta, bo jest niezapięty. Dobra, to jeszcze wyjadę stąd. Jak się uda teraz. Tak go zakopałem.
A, bez problemu. Dobra. Trzeba poprawić te, trzeba poprawić te torby, żeby ci się wygodniej trochę siedziało. A w ogóle ten, wytłumaczę się, dlaczego jesteśmy znowu w krótkich ciuchach. Bo jest tak gorąco, że naprawdę nie da się. Wolę, żeby mnie spaliło, yy, niż żeby się gotować. I tak musimy jeździć w ciuchach, yy, w butach endurowych i jeździmy, a najchętniej byśmy w Japonkach jeździli. Mamy dwie drogi. Zobaczymy. O. Uuu. Trzymaj się. Iha. Dobrze było. O, to będzie wąskie trochę. Aha. Uwaga! Czy możemy dalej pojechać?
Nie wiem. Pani się tam myje.
Tak. Uśmiechnięci, uśmiechnięci. Pewnie zdziwieni jak cholera, ale uśmiechnięci bardzo, nie? W ogóle zero jakiejś takiej dziwnej reakcji.
W ogóle w jakim cudownym miejscu mieszkają.
<laughs> No, no.
<laughs> Na końcu gdzieś dróżki w lesie.
No. Aczkolwiek jak tutaj deszcz popada, to ta dróżka pewnie do najprzyjemniejszych nie należy do pokonywania.
Mm.
Ale ładnie. O, koniec drogi!
On mi kopru popanzolił. Mało uczęszczane. O. Fajny, bo jest taki przyjazny dla kierowcy. Nie chce cię zabić. Jak Kowe na przykład. Kowe jest takie wściekłe, że kurde, no po prostu trzeba mega uważać, nie? Bo jest po prostu takie, jak, no narowiste. O, co to, co to był za zwierzak?
No to był ten Aran.
Waran to był?
Tak.
O cię, panie, jaki duży. O, piaseczek. O nie! Wow. Ale węży. Jak tu na skuterach sobie dają radę. <laughs> Do cienia się skitramy. Pozostali. Spoko, tylko że ciekawe, gdzie jest ta kawiarenka tutaj. Motocykl gdzieś tam zostawiony. <laughs> My idziemy do kawiarenki na plaży. Zapowiada się fajnie. Trochę czasu sobie dzisiaj spędzimy. Jak będzie dobrze. Kalmary i kurczaczek, a menu bez cen. Także coś czuję, że <laughs> będzie śmiesznie. No ale nie ma się co dziwić, bo miejsce jest takie dość daleko od wszystkiego. E, tu nie ma dojazdu normalnego, tylko trzeba z buta targać. I no, za komfort, za wygodę jedzenia na pięknej plaży trzeba zapłacić. Pokaż, co dostałaś.
Ciasteczko.
No to takie, takie ciasteczko trochę wygląda jak surowe. Takie trochę żelkiem jest. A to jest kokosowy naleśniczek. Dobry. Słodki to dobry. No. Wszystko na słodkie to dobre. <laughs> Na rybactwa, nie? Po suprze M K cztery wrośniętej w ziemię trochę mi się wzrok <laughs> wyostrzył i zjechaliśmy na pobocze, żeby zobaczyć tego Lancera, ale niestety tylko ma zderzak, lotkę i naklejki. Nie oryginał. <laughs> No myślałem, że linia cukrowa tam była,
A.
ale nie.
A to malutki.
Co?
Malutki Paweł.
Malutki? <laughs> Spoko. Odjazd! Ui!
Chyba nie ma. Ja zejdę, wiesz?
Nie no, nie jest zaraz gdzieś nie rzucę, nie? Nie wejdziesz? Nie wejdziesz?
Co?
Nie wejdziesz? Nie.
Tak.
No nie trzeba. Tu jest droga niżej, tylko widocznie jak jest dużo błoto, to jest chyba na tutaj. Ale fajnie. Idziemy? Patrzeć, czy jakieś krokodyle pływają?
To ja zostanę.
No, takie miejsca lubię. Cisza, spokój, z dala od ludzi i brak asfaltu. A jeszcze coś fajnego chciałem pokazać. Tu, du, du. Nie wiem, czy to będzie teraz widać. To jest taka roślinka. Aha. Blisko jeszcze. Pyk. Fajnie. Mimoza to się nazywa. Mimoza!
Taka miejscóweczka dzisiaj. Ręcznik na podłodze. Dzisiaj znacznie tańsza. Łazieneczka taka. No, spoko. Klima jest. Jest klima, to wszystko co potrzeba mamy. Koszt tysiąc batów, czyli sto czternaście złotych. Git, nie? <laughs> Ciężko dzisiaj w tym upale. Ja też wyglądam wspaniale. Uff. W japonkach, bez kasków i trzymając kierownicę jedną <laughs> ręką <laughs> po takiej drodze. No, bardzo odpowiedzialnie. <laughs> Ale kurde, jest tak gorąco. A jeździmy sobie tutaj wokół komina, że uznałem, że jeżdżę jak lokalsi. O, jak ładnie. Brzęczą te cykady jak zużyte łożyska. Ui. O, patrz, plaża. Ładnie. Nice. Jesteśmy ubrani na ten wyjazd teraz wokół wyspy po japońsku. Wiesz jak? Jako tako. No, ale chmurki przyszły, może zacząć padać rzeczywiście. Ale zaczyna padać. O, coraz mocniej. O, no, no, ja pierdykam.
Jakie duże te krople!
Ała, no. <laughs> Tu, tu. <laughs> Ja pierdykam. Ale ładnie, co?
Uhuhuhu. No i złapał nas pierwszy deszcz w Tajlandii. Mieliśmy, kurczę, z dwieście pięćdziesiąt metrów do, <laughs> do, do miejsca parkingowego i zlani deszczem, jakbyśmy wpadli do wody. Ciekawe, jaka jutro będzie pogoda, bo wygląda na to, że będzie też padać. Thank you. Będzie też padać i no, zobaczymy. Także my dzisiaj już pojeżdżone. Nie wiem, czy ten odcinek będzie jakkolwiek ciekawy. No trochę ofa było różnego. My sobie dzisiaj mimo wszystko ciekawo, ciekawo czas spędziliśmy. Ciekawie. Ciekawie. Bo sobie pojeździliśmy po wyspie, no bo, bo dopiero jutro rano o dziewiątej możemy z niej ją opuścić, z niej wypłynąć. No, a jesteśmy teraz na kolacji. Zamówiliśmy sobie takie dania. Kasia makaron, ja tego kurczaczka i jeszcze na gorącym oleju smażone orzeszki arachidowe. Są przekozackie. No to do jutra.